Cześć, to Justyna.
I Kuba Przygońscy.
Jak wiecie, mój mąż jest kierowcą rajdowym i ja często dostaję pytanie, czy miałam okazję się już ścigać.
Nie mieliśmy tej okazji, nigdy ze sobą nie rywalizowaliśmy.
A ja chciałabym właśnie dziś spróbować swoich sił na trasie, ścigając się z Kubą.
Więc dzisiaj zapraszamy do jazdy testowej Yaris kontra Yaris.
To powiedz mi, na czym tak naprawdę będzie polegał ten test.
Pojedziemy tą samą trasą przez miasto, ty będziesz jechała hybrydą, a ja Yarisem z napędem tradycyjnym.
I chodzi tu o czas?
Nie, będzie tutaj chodziło o to, że w tym teście sprawdzimy i wygra ten, kto spali mniej paliwa.
Pewnie myślisz, że wygrasz.
Na pewno.
No to się okaże.
No to zobaczymy. Jesteśmy już za kierownicami, każdy w swoim aucie. Mamy do przejechania całą Warszawę z północy na południe, z Młocin aż do Konstancina. Justyna, gotowa?
Jasne, gotowa, tylko uruchomię aplikację MyT, żebym wiedziała, ile czasu przejechałam na trybie elektrycznym. I jeszcze kilka fajnych informacji.
No to ruszamy.
Jedziemy z Młocin przez Żoliborz, wcześniej oczywiście Stare Bielany. Jest dobra pogoda, ale jest początek tygodnia, więc wydaje mi się, że ruch będzie spory.
Hybryda jest stworzona do jazdy w takich warunkach.
Ciekawa jestem tylko, jak Ty sobie poradzisz, pewnie spalisz bardzo dużo paliwa.
Ja z doświadczeniem rajdowym, z historią, z, ze wszystkim, co zebrałem przez tyle lat, pojadę na pewno oszczędnie i nie ma szans.
I to wszystko?
No, jeszcze może mam coś w zanadrzu. Justyna tego nie wie, ale odpowiednio przygotowałem swojego Yarisa do tej jazdy testowej. Dobrałem odpowiednie opony i dokładnie sprawdziłem w nich ciśnienie. Zmniejszenie oporów na drodze ograniczy zużycie paliwa nawet o blisko piętnaście procent. W silniku jest też odpowiedni olej, a samochód odciążyłem ze wszystkich zbędnych rzeczy, tak żeby był jak najbardziej lekki.
Mijamy Dworzec Gdański, już zaraz dojedziemy do Placu Bankowego, a to już w zasadzie centrum miasta.
Maksymalne skupienie, bardzo delikatnie jadę. Jak widzę światło czerwone, już wcześniej zmieniam na luz, żeby te obroty były jak najniższe. Gaz, można powiedzieć, dotykam, lekko muskam stopą.
Aplikacja mówi, że prawie cały czas jadę na elektrycznym silniku, co fajne, bo praktycznie się nie staram, żeby tak było.
Jesteśmy na Mokotowie, jedziemy z Sobieskiego w stronę Wilanowa, ale ja cały czas jadę wbrew sobie, czyli jak najdelikatniej, jak najspokojniej, żeby, żeby wygrać z Justyną, więc może mała przerwa? To co? Mała przerwa?
No i jak tam?
Sytuacja moja nie jest dobra, masz cztery dziewięć. Eee, teraz muszę dać się wszystko. Widzimy się na mecie, ale może być ze mną ciężko.
Trzymam kciuki.
Oczy cały czas są skupione na wskaźniku paliwa i na spalaniu. Zatankowałem jak najmniej paliwa, żeby samochód był jak najlżejszy, ale nie wiem, czy dojadę. Wyjeżdżamy z miasta. Droga podmiejska.
Jedziemy w kierunku Konstancina, no i mam nadzieję, że moja hybryda nie straci przewagi.
To jest dla mnie kluczowy odcinek, gdzie mam szansę nadrobić straty z miasta. Justyna już jest, jest pierwsza, więc czasowo wygrała, ale zaraz się okaże, kto mniej spalił paliwa.
No i jak?
Zaraz patrzę. sześć i pół. A ty?
Ja cztery i dziewięć.
A dałem się wszystko. Muszę pogratulować. A ile masz punktów w aplikacji MyT?
Już Ci mówię. A osiemdziesiąt pięć.
No to chyba mamy nowego mistrza kierownicy w naszej rodzinie.
Teraz my mamy wyzwanie dla Was. Na Instagramie i Facebooku Toyota Polska znajdziecie naszą dokładną dzisiejszą trasę. Ciekawi jesteśmy, czy Wam uda się pokonać tę trasę z jeszcze mniejszym średnim spalaniem. Róbcie screeny w aplikacji MyT, wysyłajcie i trzymamy kciuki.
Dokładnie. Mi się nie udało, ale za Was trzymam kciuki, żebyście pokonali Justynę i do zobaczenia.